Polskie Forum Migracyjne to organizacja, która działa od dwa tysiące siódmego roku. Zajmuje się pomocą migrantom, migrantkom, uchodźczyniom i uchodźcom. Zespół fundacji aktualnie składa się z prawie setki osób. Połowa z nich to, to osoby z doświadczeniem migracji, większość to kobiety. Nasz program wsparcia kobiet powstał dosłownie na porodówce ponad chyba piętnaście lat temu. Koleżanka rodziła swoją córeczkę, obok niej leżała Wietnamka i ta uważność koleżanki na, na tą osobę z pokoju, czasem bezradność personelu, czy, czy też smutek tej kobiety, która była obok niej, zainspirował ją do tego, żeby, żeby przyjrzeć się tematowi wsparcia kobiet w okresie okołoporodowym szerzej. I od dziesięciu lat prowadzimy szkoły rodzenia. To są szkoły rodzenia prowadzone w, w tandemie przez psycholożkę międzykulturową i położną.
Praca edukatorki polega na tym, że informacyjnie wspieram kobiety, nie tylko w okresie okołoporodowym, po operacjach ginekologicznych, z nastolatkami rozmawiamy o antykoncepcji, z osobami, które potrzebują, znajdują się w okresie menopauzalnym, też rozmawiamy o tym. Wszystko, co się dzieje się z zdrowiem kobiety, to ze wszystkim można do nas zwrócić się.
Pracujemy z migrantkami. W ostatnich dwóch latach z naszym wsparciem dotarliśmy do kobiet reprezentujących blisko sześćdziesiąt krajów. Jest to grupa bardzo zróżnicowana. To są kobiety o różnych statusach pobytowych, to kobiety wykształcone, ginekolożki, prawniczki, to kobiety niepiśmienne, to kobiety, których, które przyjechały w ciąży, z których ciąża jest po raz pierwszy właśnie w Polsce. To kobiety, które rodzą samotnie, to kobiety po gwałtach, po stracie, po różnych rytuałach obrzezania. Eskalacja wojny zwielokrotniła nasze działania. Zatrudniliśmy zespół położnych, fizjoterapeutek, tak żeby działać szerzej, nie tylko, nie tylko w naszym centrum, w którym się znajdujemy, ale też w różnych miejscach takiego pobytu długoterminowego, w domach migrantek, wszędzie, gdzie ta pomoc była potrzebna.
Kobiety przyjeżdżali w bardzo wysokim stopniu depresji, strachu, lęku za swoją przyszłość.
W takim okresie okołoporodowym kobieta jest bardzo wrażliwa. I do tego jeszcze dodawało to, że często te kobiety opiekowali się jeszcze osobami starszymi albo starszymi dziećmi. W związku z tym moja rola była i jest we wsparciu tych kobiet. Spokój jest bardzo ważnym pomocnikiem w porodzie.
Myślę, że aby czuć się lepiej, bezpieczniej, wiele kobiet potrzebuje wsparcia innych kobiet. Ten program był i jest tworzony przez mamy, dla mam. Mamy, które trafiają do naszego programu, wiedzą, że oferujemy coś więcej niż tylko dwudniową szkołę rodzenia czy jedną konsultację z położną czy z fizjoterapeutką. Więc od, po miesiącach urodzenia trafiają do nas na różne warsztaty i spotkania. Czasem to jest joga dla kobiet z małymi dziećmi, czasem zajęcia takie muzyczno-sensoryczne, czasem po prostu wspólne, wspólne gotowanie. Wszystkie te aspekty, które pozwalają im być i stawać się kobietami z jednej wioski, z jednego, powiedziałabym kolokwialnie, plemienia, które jest i tworzy się w stolicy, ale wiedzą, że mogą na siebie liczyć.